Cześć! 14 dni bez jedzenia. Po jakiego grzyba nie jeść przez 14 dni? No, wiesz co, to jest w ogóle temat, który chodzi za mną już od <laughs> chyba ponad 20 lat, kiedy trafiłem na pierwszą książkę na ten temat i on za mną tylko gdzieś tam był z boku. Gdzieś tam był z boku, aż jakoś przyszedł moment w moim życiu na to, że zacząłem coraz mocniej w to wchodzić, a przede wszystkim zacząłem to praktykować. Pewnie jakimś tam momentem było skierowanie się na przerywane posty, tak? 18 na, wróć, 16 na 8, które zacząłem praktykować, a które no, nie dały mi takich efektów, jakie bym sobie życzył. A chodziło mi generalnie o to, że w pewnym momencie, zwłaszcza w środku dnia, zacząłem odczuwać mocną senność. I pomyślałem wtedy, może to insulinooporność. Zrobiłem sobie badania krwi, taki pakiet, który ma to pomóc wykryć. I wynikało z tych badań, że rzeczywiście mogę mieć początki insulinooporności. Ja jestem bardziej jakoś tak niż teoretykiem do praktyki. Ja lubię doświadczyć, sprawdzić i w większości robię to gdzieś tam samemu. Lubię sprawdzać sam swój organizm, tak już mam, więc zamiast czytać, wgłębiać się, chodzić po lekarzach, po prostu zacząłem praktykować i zacząłem głębiej wchodzić w temat głodówki. Dlaczego? Ponieważ trafiłem po drodze na inne opracowania. Przede wszystkim trafiłem na przykład na artykuł doktora Petera Schwarza, czy artykuł na temat działań doktora Petera Schwarza z Drezna, który to leczy osoby z cukrzycy i z otłuszczenia wątroby, a skutecznością chwali się 60%, a jego metodą leczenia jest 14-dniowy post o samej wodzie. Czyli nie post, głodówka w zasadzie tu trzeba byłoby powiedzieć. I to jest jeden z czynników, bo tego było więcej, ale o tym może potem, niekoniecznie dzisiaj. I wiesz co? I zacząłem jakieś pół roku temu, ponad, bo to było w maju zeszłego roku, 23, przepraszam. Zacząłem, wiesz co, stosować już takie jednodniowe, w co poniedziałek głodówki. Na początku 24-godzinne. Łatwo w moim wypadku nie było, ponieważ ja od kiedy pamiętam, to cierpię na bóle głowy i one się mocno nakręcały w momencie, kiedy przestałem jeść. Dlaczego? No, nie będę ukrywał, kocham cukier, kocham węgle i jednak ten spadek cukru dawał mi Dawał mi o sobie znać. Ale w końcu się udało. Po jakimś tam iluś próbach wydłużałem, wydłużałem, wiesz, i zacząłem przez 24 godziny nie jeść. Raz bolała głowa, potem raz nie. Było coraz lepiej. Potem zauważyłem, że łatwiej mi jest nie jeść przez 36 godzin, czyli od niedzieli wieczorem zjeść kolację i dopiero potem we wtorek rano zjeść. I tak przez ileś kilka dobrych miesięcy w ten sposób się, nazwijmy to, kurowałem. Czułem się bardzo dobrze i cały czas czuję się bardzo dobrze, natomiast w mojej głowie to było przygotowanie właśnie do tego, co robię teraz, do dłuższej głodówki. Dlaczego tak? Nie mam pod ręką żadnego lekarza, który się specjalizuje w leczeniu głodówkami. Znajomy mi przysłał łatwo dostępny w sieci taki PDF Ulecz się sam doktora Wojtowicza. To jest opracowanie z początku lat 90., tłumaczone z białoruskiego, ponieważ temat głodówek jest bardzo, leczenia głodem jest bardzo popularny u naszych wschodnich sąsiadów, Rosja, Białoruś, Ukraina. Tam już badania pierwsze właśnie, współczesne właśnie tam powstały w latach 50. Doktor Bakalew opracował w 57 roku badanie, w którym wskazywał, że pacjenci cierpiący na chorobę wrzodową uzyskują poprawę w 11 dniu głodowania. Dotyczyło to choroby wrzodowej żołądka i dwunastnicy i on twierdził, że nisza wrzodowa zmniejsza się w około 11 dniu głodowania. To były lata 50. i to jest taka wrzuta, więc właśnie tam naukowo zaczęto, najpierw ludowo, a potem naukowo zaczęto ten temat rozpatrywać. Wracając do meritum moich działań, ja postanowiłem w ten sposób się przygotowywać, bo mam, czyli takimi krótkimi tymi postami, głodówkami, bo mam na uwadze, wiesz co, to, że z jednej strony może rzeczywiście to jest system leczenia, ale z drugiej strony to też jest system zabicia się, tak? Zamordowania samego siebie czy kogoś. I trzeba poznać tą granicę. Oczywiście to nie jest trudne, można o tym poczytać. Tak jak mówię, ja jestem praktykiem i no, dużo by mówić, jakie mam gdzieś tam doświadczenia, bo na pewno miałem gdzieś po drodze i spotkanie z takimi negatywnymi skutkami. Nie znam do końca faktów, więc trudno jest powiedzieć dlaczego i tak dalej, ale takie są, więc ja sobie przebrałem taki system. Nie traktuję tego w żaden sposób, tych nagrań, jako poradnika, tylko bardziej jako dziennik, bardziej jako może zainspirowanie do wspólnej rozmowy, do debaty. Zobaczymy, jaki będzie odzew. Wracając do tego tematu moich przygotowań, więc tak jak mówię, ja mam znajomego, który podesłał mi ten PDF, Ulecz sam siebie. On już zastosował, to jest fizjoterapeuta, osteopata, około, tak ostatnio pisał na Facebooku, 17 takich 10-dniowych głodówek. Widać po nim, że mu służą. Naprawdę, wrócił do sportu, ma około 55 lat, z tego co kojarzę, i naprawdę ostro, ostro daje czadu, a miał już dosyć krucho. Wcześniej trenował na poziomie zawodniczym karate, był zawodnikiem utytułowanym. W pewnym momencie kolana już mu zaczęły odmawiać posłuszeństwa i zrezygnował. W momencie, kiedy zaczął między innymi głodować, no widzę, co tam robi, jak działa, jak szaleje. Sam zresztą mi osobiście mówił, że no kolana po prostu się naprawiły. I tak jak mówię, znowu, to nie jest pewnie porada i trzeba było z nim porozmawiać. Natomiast to są rzeczy, które mnie w jakiś sposób zmobilizowały do tego, żeby próbować. No i mogę Ci powiedzieć, że po tym pół roku tych jednodniowych głodówek zniknęły mi te objawy, które mnie trapiły. Czyli zniknęło mi właśnie to, że ta senność podczas dnia, to co się pojawiało, całkowicie zniknęło. Mam więcej energii, mam więcej siły, mam lepszą dystrybucję tej siły. Za tym przychodzą kolejne kroki, bo przychodzi mi ochota na większą ilość ruchu i tak dalej, i tak dalej. Więc to też mnie mobilizowało do tego, żeby sprawdzić, jak będzie dalej. Poza tym ja pracuję z osobami ze znaczną niepełnosprawnością. Mam na co dzień do czynienia z Parkinsonem, z Alzheimerem. Mam do czynienia z osobami po udarach. Przede wszystkim mam do czynienia ze starymi ludźmi i ja nie chcę tak żyć, rozumiesz? Ja nie chcę tak skończyć. Może skończę, może będę miał Parkinsona albo Alzheimera, ale chcę wiedzieć, że ja zrobiłem wszystko w tym życiu, żeby przynajmniej zmniejszyć tego nasilenie. Ponieważ dla mnie to jest największa jakaś taka przestroga i największy motor do działania. Ja chcę dożyć starości w zdrowiu. Chcę przeżyć zdrową starość i te działania mają na celu właśnie osiągnięcie tego celu. Mają na celu osiągnięcie tego celu. To mnie w jakiś sposób mobilizuje. Więc jesteśmy już po trzeciej, dzisiaj po 15. Ja już skończyłem jeść. Zjadłem sobie taką lekką sałatkę jeszcze tam z buraków świeżych, z jabłka, z trochę marchewki, trochę nasion i wiesz co, to już jest koniec. To ma mi trochę tak pomóc pobudzić żołądek, przeczyścić. Za 3-4 godziny, za 3 godziny około 18 wypiję 60 gramów soli gorzkiej. To ma za zadanie przeczyścić mój cały układ.
Czyli no tak, no, ma zadanie przeczyścić cały mój układ trawienny, rezultatem czego ma być zmniejszenie uczucia głodu jutro o około 80%, a po 2-3 dniach całkowicie ma zniknąć uczucie głodu z racji przejścia na reżim odżywiania wewnętrznego. To są właśnie wskazówki z tego PDF-a, o którym Ci wspomniałem. I co potem? Potem lekki prysznic, potem jeszcze oczywiście uzupełnienie wody, 2-3 szklanki wody małymi łykami, aby uzupełnić to, co z siebie wydalę. Wydalanie ma po około 2 godzinach przyjść, więc zobaczymy, jak to będzie. Odezwę się jutro, zdam raport. Czy dzisiaj coś jeszcze więcej chciałbym dodać na ten temat? Trochę jestem podekscytowany tym wszystkim. Nie wiem, czy to już powiedziałem, ale nie należy tego traktować jako poradnika, tylko jako dziennik i no, inspirację. Tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!